Witam kolegów w kolejnym odcinku serii Polski Technik Wynalazca. Dziękuję za dotychczasowe subskrypcje i proszę o więcej. Tym razem prezentuję Wam model turbiny teleskopowej. Jest to super konstrukcja dla kamperowców, bo całe urządzenie jest składane, nie zajmuje wiele miejsca, nie jest ciężkie, a w dodatku wydaje siebie aż do 600 watów. To jest całkiem fajny uzysk, oczywiście w zależności od siły wiatru. Sami decydujecie, gdzie to ustawicie. Możecie też korzystać z takiego zestawu we własnym ogrodzie, na działce, obojętnie gdzie. Maszt teleskopowy też daje Wam wiele możliwości, bo sami decydujecie, na jakiej wysokości pracuje turbina. Jak dla mnie jest jedyne uchybienie tej konstrukcji, czyli 3 płaty turbiny zamiast 2 razy tyle, co zwiększyłoby obroty, siłę obrotu, czyli mówiąc wprost uzysk energii, czyli skuteczność zestawu. Bardzo ładnie opracowana podstawa, zapewniająca względną stabilność, ale dałbym otwory na paliki, aby jeszcze lepiej przytwierdzić to do gruntu. Ładnie wykonane, pełny profesjonalizm oraz pomysł na własny biznes, bo jak widać nie jest to skomplikowane. Zatem panowie koledzy do dzieła, róbcie i sprzedawajcie, czyli róbcie biznes. Jak dla mnie super fajny projekt, genialnie pomyślany, dobrze wykonany, praktyczny. Oczekuję na wasze opinie, komentarze, lajki, subskrypcje i zapraszam na kolejne odcinki. Polecam Wam też nasze magazyny Polski Technik Wynalazca. Zamawiać można poprzez e-mail lub WhatsApp +44 742 934 90 48. Proszę też o wsparcie naszego projektu Modek. Wspierać można poprzez PayPal, o co zabiegam od dawna. Nasz cel to zakup tego pojazdu i powrót do projektu. Oczywiście życzę Wam wesołych i spokojnych świąt Zmartwychwstania Pana naszego. Widzimy się po świętach. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka.